W Green Canoe Wnętrza dziś bardzo ciekawy temat, temat podłóg, ale podłóg z motywem jodły. Jeżeli jesteście ciekawi, co znaczy określenie jodła francuska, jodła węgierska albo klasyczna, to koniecznie musicie zobaczyć ten materiał. A skoro rozmawiamy o podłogach, to wiadomo, w salonie BEL-POL, dziś w Gdańsku. Ja za chwileczkę będę miała spotkanie z projektantami, z architektami i zaraz potem wracamy do głównego tematu odcinka. Witajcie na pokładzie Green Canoe. Zaczynamy! Nie ukrywam, że bardzo czekałam na ten konkretny odcinek, na ten konkretny temat, głównie z tego powodu, że motyw jodełki to jest mój ulubiony motyw, jeśli chodzi o podłogi. Wiem, Dorota, że Ty też lubisz bardzo projektować w oparciu właśnie o ten motyw. Dlaczego?
Asiu, jak najbardziej to się wszystko zgadza. Ja też jestem ogromną fanką wzoru jodełki. Przede wszystkim jodełka skradła moje serce z trzech powodów. Jodełka jest ponadczasowa, jest uniwersalna, sama potrafi stanowić charakter wnętrza.
Pełna zgoda, zgadza się, rzeczywiście tak jest. Może troszeczkę o genezie w ogóle poopowiadajmy naszym widzom. Podłoga jodłowa, tak mniej więcej możecie kojarzyć, jak ona wygląda. Ci z Was, którzy się interesują wnętrzami, bardzo kojarzą, jak ona wygląda. Mamy po pierwsze trzy rodzaje tych podłóg, a jeśli chodzi o genezę historyczną, to jak to w ogóle się stało, że ona w Polsce się pojawiła?
Podłoga klasyczna, podłoga układana w jodełkę przede wszystkim jest znana w Polsce z lat 20. poprzedniego wieku. Znamy ją przede wszystkim z kamienic oraz z mieszkań lat 70.
Możecie być zdziwieni, ale rzeczywiście tamte lata 60. i 70. bardzo często gościły właśnie tego typu podłogą. Mieszkania naszych babć, tak? Czy te, które my możemy jeszcze pamiętać, to właśnie ułożenie takie deseczek. No ale ja wiem, że ta podłoga dużo, dużo wcześniej tak naprawdę się pojawia.
Oczywiście motywów samej jodełki klasycznej możemy doszukiwać się nawet w antyku.
Graficznie.
Tak, w graficznych motywach antyku oraz w układzie cegieł.
Że Ci wejdę w słowo, ten układ cegieł właśnie jodełkowy widzimy do dziś bardzo często na przykład w ogrodach, w aranżacjach Ogrodowych, albo jeśli chodzi o podłogi na przykład w agroturystykach, w takich domach dawnych w ten sposób budowanych. A wracając do tematu podłóg takich mieszkalnych, usługowych, do motywu historycznego, co o Francji byś powiedziała? Tak zahaczam.
<laughs> No tam przede wszystkim królowała jodełka francuska. Rozwinął się motyw jodły przede wszystkim na dworach, w pałacach królewskich. No była to uwielbiana jodła przez francuskiego króla Franciszka I Walezjusza, który bardzo doceniał jodełkę za jej szlachetność, za trudność jej układania, ale przede wszystkim za niepowtarzalne wzory.
To może o tych trzech rodzajach opowiemy, tak, żeby tak usystematyzować naszą wiedzę. Mamy trzy rodzaje ułożenia podłogi jodełkowej. Francuska.
Tak, francuska jodełka, która charakteryzuje się przycięciem krótszych boków pod kątem 45 stopni. Mamy również jodełkę węgierską, często nazywaną taką bardziej rozłożystą, tak, siostrą Francuza, oraz jodełkę klasyczną.
Siostrą.
Jodełkę klasyczną, która myślę, że jest najczęściej stosowana w naszych polskich domach i jest najbardziej znanym motywem, tak, wśród naszych mieszkańców.
I znana w Polsce.
Jest to jodełka, którą możemy zaobserwować tutaj na ścianie.
Nieprzypadkowo, słuchajcie, <laughs> nagrywamy dziś w tym dokładnie miejscu.
Tak, jodełka ta charakteryzuje się przede wszystkim całymi dużymi dechami, które połączone są ze sobą pod kątem 90 stopni.
Czyli motyw pojedynczej deski, pojedynczego panela, bo dziś akurat rozmawiamy o podłogach winylowych, ułożonych ze sobą, krótszy bok dochodzi do dłuższego, tak dokładnie jak w tej chwili widzicie i tak jak Dorota powiedziała, kąt 90 stopni. Wiem, że możemy układać je z pojedynczych elementów, ale również z podwójnych. Gdzie byś rekomendowała jakie rozwiązania?
Asiu, wydaje mi się, że układanie deski pojedynczo jest zdecydowanie bardziej uniwersalne i przyznam, że jest to najczęściej stosowany układ w moich projektach, ponieważ charakteryzuje się lekkością, harmonią, taką finezją, elegancją, tak, to się zgadza.
Finezją można nawet powiedzieć.
Układ 1 do 1 sprawdza się w mniejszych pomieszczeniach, również w łazienkach, również w kuchniach.
Pozwól, że wejdę Tobie teraz w słowo. O tym, że podłogi winylowe możemy stosować na całej przestrzeni, jedna podłoga, jedna przestrzeń, mówiliśmy już o tym kilka razy. Dorota powiedziała tutaj o kuchni, o łazience, to są mniejsze przestrzenie. Ja bardzo często spotykam się, Dorota, z taką opinią, że motyw jodły, ułożenia podłogi jodłowej nie nadaje się właśnie do takich małych przestrzeni typu kuchnia czy łazienka. Jakie Ty masz podejście do tego?
Osobiście jestem dużą fanką stosowania jodełki w całych pomieszczeniach i często moi klienci również zwracają na to szczególną uwagę, ponieważ nie chcą mieć łączeń na mniejszej powierzchni, więc możliwość ułożenia jodełki winylowej na całej powierzchni naprawdę, tak, naprawdę
Na całej połaci. Duży plus to jest rzeczywiście. Czyli mówimy o tym ułożeniu 1 na 1. Możemy je ułożyć jeszcze dwa panele na dwa panele, tak i 3 na 3, tylko tu już troszeczkę powietrza potrzeba, czyli fajnie, gdyby ta przestrzeń była większa.
zdecydowanie rekomendowałabym taki układ do większych powierzchni, być może bardziej do powierzchni użytkowych, gdzie mamy więcej przestrzeni.
Czyli takich albo publicznych, albo handlowych. To, co widzicie w tej chwili, to jest przykład właśnie takiej przestrzeni. To jest akurat studio fryzjerskie z przepięknie ułożoną podłogą, podłogą winylową. To są panele winylowe z rdzeniem mineralnym. Zobaczcie, jak świetnie ułożone. I wiem od właścicielek, że każdy, kto wchodzi do tego studia, pyta o tą podłogę konkretnie. Co to za podłoga, i dlaczego w ogóle pomysł na tą podłogę. Jest przepiękny widok z okna, przepiękny widok na podłogę. Zobacz również, jak takie ułożenie właśnie w jodełkę troszeczkę takiego podkręca smak samego wnętrza, prawda? Trochę szlachetności również daje, nawet właśnie takim przestrzeniom publicznym, usługowym. Zgadzasz się ze mną?
Jak najbardziej, dlatego motyw klasycznej jodełki jest tak chętnie używany nie tylko w klasycznych stylach.
Fajnie, że doszliśmy do tego momentu. Czekałam na to. Style. Style, a podłoga z motywem jodły. Często mówi się, myśli się tak, że takie podłogi, właśnie tak ułożone, to tylko i wyłącznie styl klasyczny. Ja myślę, że nie, że to nie tylko te wnętrza, nie tylko klasycyzujące motywy. Wydaje mi się, że możemy motyw jodełki używać tak, że doskonale się sprawdzi w stylu modernistycznym na przykład.
Ja bym się odważyła powiedzieć, że styl jodełki klasycznej, motyw jodełki pasuje do każdego stylu. Możemy go użyć w każdym wnętrzu, w każdym pomieszczeniu. I wcale nie bałabym się użyć go również w stylach modernistycznych.
A boho?
Boho jak najbardziej, boho, vintage jak najbardziej, natomiast musimy troszeczkę uważać na całe otoczenie.
To wiesz co, właśnie skoro mówimy o otoczeniu, troszeczkę może widzom podpowiedzmy, bo wyobraźmy sobie taką hipotetyczną sytuację. Kupujecie mieszkanie, 40 coś metrów, 50 coś metrów, chcecie w nim położyć podłogę winylową, chcecie, żeby zaistniała tam podłoga właśnie ułożona z motywem jodełki, co trzeba zrobić, żeby ta podłoga dobrze wybrzmiała na takiej przestrzeni, nie za dużej? Jeżeli ktoś chce mieć typowo klasyczne wnętrze i sięga po taką podłogę, co z okolicznościami, z meblami, z kolorami, co byś doradzała?
Jeżeli chcemy, aby ta podłoga grała główne skrzypce, żeby to ona głównie rzucała się w nasze oczy, musimy troszeczkę ujarzmić całe tło i troszkę mniej poszaleć z meblami.
Czy dobrze rozumiem, że wtedy podłoga nam króluje, a cała reszta jest tylko dodatkiem do niej? Albo uzupełnieniem?
Jak najbardziej, ponieważ sama podłoga, ona nigdy nie stanowi stylu danego, tak? Ona jest albo uzupełnieniem danego stylu, albo po prostu go podkręca.
Albo go podkręca. Czyli jeżeli na przykład marzy Wam się wnętrze bardzo nowoczesne, to jak najbardziej możecie tego typu podłogę zastosować, ułożyć ją właśnie w jodełkę i zestawić z bardzo nowoczesnymi elementami, nawet loftowymi.
Naturalnie, oczywiście. Wtedy sugerowałabym mocny kolor, mocny wzór, aby to przede wszystkim podłoga była tym głównym motywem.
Bardzo się cieszę, że to wybrzmiało nam na koniec, że możemy motyw jodełki stosować właściwie do każdego stylu go zastosować. My sobie tak luźno z Dorotą porozmawiałyśmy dziś o takich różnych aspektach ogólnych dotyczących podłóg winylowych z motywem jodły, ale ja bym chciała, jak to w Green Canoe, również w stronę aspektów technicznych podążyć. I tu już poprosimy o pomoc Karola, który nam dokładnie wytłumaczy, jak tak naprawdę te podłogi powinny być prawidłowo montowane, dlaczego są tak wyjątkowe i co nam gwarantuje w przypadku tych podłóg dobrą jakość.
Dziękuję, Joanno. Wielokrotnie na swoim kanale poruszasz temat jakości. Jeżeli jakość, to podłoga winylowa marki Arbiton. To podłoga winylowa na bazie rdzenia mineralnego. To on jako serce naszej podłogi gwarantuje niezawodność i jakość. To on daje możliwość montażu nawet 200 metrów bez dylatacji w systemie bezklejowym i klejowym. To rdzeń mineralny i wycięty specjalistyczny zamek 5GI daje możliwość układania dowolnej formy, kształtu. Począwszy od jodły angielskiej, przez podwójną jodłę, drabinkę, wzór prosty angielski. To wszystko sprawia, że te wnętrza stają się piękne. Ale nie zapominamy też o montażu. Jeżeli chodzi o montaż, nie musimy martwić się o przygotowanie specjalistyczne podłoża. Rdzeń mineralny powoduje, że mamy do czynienia tutaj z normą budowlaną, możemy układać na każde podłoże. Jeżeli macie pytania, zachęcam do zadawania ich pod filmem lub odwiedzenia naszego partnera handlowego sklepu w sieci bel-pol, gdzie doradcy udzielą odpowiedzi.